Najważniejszy przedmiot w szkole powinien nazywać się Przyszłe Życie.
Lubię uczyć się z doświadczenia, to lepiej zostaje w głowie.
Wolę wiedzieć, jak wypełnić CV, niż co się wydarzyło w 1841 roku.
Przyszłe życie, tak badani przez nas uczniowie nazwali przedmiot, który ich zdaniem byłby najcenniejszy w programie szkolnym.
Choć zapewne nie zdają sobie z tego sprawy, młodzi ludzie zaczęli sami rozwijać kompetencje przyszłości. To cieszy, bo właśnie tu robimy wszystko, by im pomóc.
Witamy w nowym domu edukacji.
Chcemy, aby ta proteza poruszała się jak ludzka dłoń, dlatego szukamy różnych rozwiązań. Mamy tutaj warsztat CNC, pracownię konstruktorską, stolarnię i prototypownię. Na razie wygląda, że wszystko działa, ale nadal będziemy obserwować. Zwiedzający to najlepsi testerzy wszystkich naszych prototypów.
Korzystamy nie tylko z naszych pomysłów, inspirują nas nasi partnerzy oraz nauczyciele i uczniowie, którzy będą korzystać z naszych rozwiązań. Taki na przykład wiatrak może być doskonałym elementem zestawu edukacyjnego. Teraz odbywa się najważniejszy test. Obserwuję go wspólnie z badaczkami zza szyby. Dzieciaki oczywiście wiedzą, że tu jesteśmy, ale ten kamuflaż pomaga ich nie rozpraszać. Dodatkowo dzięki systemowi do obserwacji możemy na bieżąco analizować dane. Zależy nam, żeby w rozwój edukacji włączyli się wszyscy, którzy czują taką potrzebę. Naukowcy, nauczyciele, biznes.
Można skorzystać z infrastruktury, zrealizować z nami wspólny projekt lub zamówić gotowy, nowy produkt. Czekamy w pracowni Przewrotu Kopernikańskiego.